Znajdujemy się w sklepie Lampomat. To jest nasza obecna siedziba, która już od pięciu lat znajduje się w tym miejscu w Poznaniu. Wcześniej przez kilka lat byliśmy w innym miejscu. Przyszedł czas, żeby ten sklep przenieść na większą powierzchnię, lepiej dopasowaną do Waszych zapytań i w związku z tym, że aktywnie tworzymy to konto na YouTubie i Wy też dajecie pewien odzew, no to stwierdziłem, że wpuszczę Was za kulisy, pokażę Wam, jak to wszystko wygląda, jak wygląda zmiana tego lokalu. Zobaczymy sobie dzisiaj to miejsce, w którym obecnie jesteśmy. Później obejrzymy sobie nowe miejsce w stanie surowym, jeszcze przed remontem, bo mamy już je wynajęte, ale ekipa jeszcze nie weszła. Później podejrzymy sobie projekt, podejrzymy sobie, jak idą prace, w których też będę brał udział w niektórych obszarach. No i na końcu zaproszę Was do gotowego lokalu, który, mam nadzieję, będzie odpowiadał na wszystkie Wasze potrzeby. Także zapraszam do oglądania tego filmiku i do oglądania tej serii. Od razu możecie sobie zasubskrybować kanał, żebyście nie przegapili powiadomień o tym, kiedy dodam kolejne filmy. Jeżeli oglądacie nas po raz pierwszy, to ja mam na imię Mariusz, jesteście na kanale Lampomat, to jest kanał sklepu internetowego z lampami i nasz sklep znajduje się pod adresem lampomat kropka p l, a także stacjonarnie w Poznaniu, jak na razie jeszcze tutaj na Grunwaldzkiej siedemdziesiąt trzy, ale już niedługo pod nowym adresem i w tym odcinku pokażę Wam, jak wygląda ten sklep, w którym jesteśmy teraz. Trzeba zacząć od tego, że on był rozwijany tak przez takie doklepywanie. Na początku jeszcze nie wiedzieliśmy dokładnie, czym się będziemy tutaj zajmować, w sensie wiadomo, że to będzie sprzedaż oświetlenia i prezentacja produktów, ale z czasem ukształtowało się to, co Wy najbardziej chcecie tutaj oglądać, po co najbardziej tutaj przychodzicie i nie wszystkie rzeczy, które mam tutaj teraz, spełniają swoje zadanie, trzeba było je troszkę dostosowywać. Zacznijmy od tego, że czasami zwracacie na to uwagę, że nasz sklep znajduje się w garażu. Rzeczywiście tak jest. Mamy tutaj taki garaż, który jest rozbudowany jeszcze o dwa dodatkowe pomieszczenia. Wcześniej jeszcze mieliśmy oprócz tego dodatkowe piętra, ale z nich sobie zrezygnowaliśmy. I to miejsce, w którym się znajdujemy, to jest taka przestrzeń sprzedażowa, prezentacyjna. Jeżeli chcecie pooglądać dużo lamp i żyrandoli, to nie możecie tutaj tego zobaczyć, bo nie ma też tyle miejsca, nie ma tu tych wszystkich produktów, ale jeżeli interesują Was szynoprzewody, taśmy ledowe, jakieś lampy wpustowe, systemowe, spoty i tak dalej, to jak najbardziej dobrze trafiliście, możecie do tego sklepu przyjść, więc zacznijmy sobie od tej części, która jest na wejściu.
Wchodźcie do sklepu i zobaczycie część lamp na takich gotowych ekspozytorkach i to najczęściej są lampy, które pochodzą ze zwrotów, ze sklepu internetowego. Możecie je kupić od ręki i to dobrze się sprawdza, dlatego w tym nowym miejscu taki delikatny spoiler, też mam właśnie taki plan, żeby już zrobić dedykowaną sekcję pod taki outlet, że będziecie mogli sobie przyjść, zobaczyć, co tam mamy obecnie z końcówek kolekcji, albo właśnie odesłane czy nieodebrane przez klientów i w dobrej cenie sobie to od ręki kupić. Też będziemy nagrywać z tym więcej filmików. Jak widzicie, już od samego wejścia właściwie widać tutaj szynoprzewody, mamy porozkładane różne typy. To jest w ogóle ciekawa sytuacja, bo to jest taki jakby, no można powiedzieć, taki wczesny typ szynoprzewodu magnetycznego. To jest naprawdę wielka krowa, on tu ma ponad siedem centymetrów głębokości, a w tej chwili mamy tam pięć przecinek cztery, jeśli dobrze pamiętam. Dodatkowo jest dosyć szeroki i takie listwy dwumetrowe kiedyś można było zamawiać. Jeszcze to trzymamy na stronce, bo niektóre osoby pokupowały właśnie ten system S trzydzieści pięć z Majtoni i, i chcemy, żeby w razie czego mogły dokupić jeszcze reflektorki, ale powoli to jest wycofywane. Tutaj jest też szyna natynkowa z tego systemu. Tu mamy trochę lamp takich wiszących w szybie i tutaj znajdują się produkty, które już sprzedajemy częściej, chociaż tak naprawdę ich jest niewiele, bo zobaczcie, że tu jest tam kilkanaście takich lamp tubek, to tak naprawdę one są pokazane w ten sposób, dobrane, że można na nich bardzo dużo pokazać, bo mogę Wam pokazać różne właśnie szerokości, głębokości, różne metody montażu, czy tu śrubki są z boku, czy jest jakoś od środka, czy w środku jest żarówka, czy dioda, jak ta lampa będzie świecić na podstawie kilkunastu takich modeli możemy pokazać. Podobnie tutaj, jeśli chodzi o lampy wpuszczane, mogę Wam powiedzieć i pokazać tak naprawdę wszystko, czy to są lampy z ramką, bez ramki, czy lampy na żarówkę, czy LEDowe, czy kwadratowe, okrągłe, regulowane, bez regulacji, łazienkowe i tak dalej. To wszystko na podstawie tych kilkunastu produktów podtynkowych mogę Wam pokazać. Tutaj ekspozytorek, wcześniej on był przygotowany do czegoś innego. Z czasem, kiedy okazało się, że dużo zamawiacie szynoprzewodów, no to przerobiliśmy go sobie na taki szynoprzewodowy i tak sobie ten ekspozytorek dostosowaliśmy do szynoprzewodów i tutaj zamontowałem podstawowe typy. Mamy tutaj szyny trójfazowe, tutaj mamy szyny magnetyczne typu slim, szyny magnetyczne standardowe też jeszcze tego starego typu i szyny jednofazowe. Fajnie to wygląda przy tych reflektorkach z szynoprzewodów trójfazowych. One mają wąski kąt świecenia i zobaczcie, jak one są fajnie wykierowane, właśnie podkreślają tutaj te tubki albo te oczka i fajnie podobny taki efekt chciałbym uzyskać też w tym nowym sklepie, gdzie będziemy bardziej przykuwali Waszą uwagę światłem. Jeżeli oglądacie na te nasze filmiki, to kojarzycie pewnie to ujęcie. Tutaj wcześniej nagrywałem, zanim miałem gotowe to takie mini studio. Mamy tutaj tą lampkę on air.
No i tu dalej, zobaczcie, wchodzimy i właściwie już jest poustawiany ten cały sprzęt, który pomaga mi w nagrywaniu filmików. Jak wiecie, te filmiki nie są aż takie profesjonalne, ale też zgłaszacie się z informacjami, że, że zdobyliście tam tą wiedzę, której potrzebowaliście i to jest dla mnie najważniejsze. Taki feedback najczęściej otrzymuję, no więc tak to wygląda, jeśli chodzi o nagrywanie. Mam tutaj różne softboxy, statywy i, i tutaj właśnie takie to studio z, z lampą wiszącą i z tłem. Tak to w tej chwili wygląda. Oprócz tego mamy tutaj na wejściu też taki kredensik, w którym mam przygotowane różne typy reflektorków, znowu na szynoprzewody, więc mogę Wam pokazać i takie podłużne listwy i jakieś inne, które się częściej sprzedają, typy szyn, czy jakieś tam typy elementów łączeniowych. Tutaj mam z szynoprzewodów trójfazowych, jednofazowych, na dole z szynoprzewodów magnetycznych. To wszystko jest uszykowane w sklepie, bo najczęściej wchodzicie i o to pytacie i ja to chcę mieć pod ręką. Mam tutaj różne próbniki, profili, więc jeżeli interesują Was profile i taśmy LEDowe, też o tym robimy dużo nagrań, to możecie sobie w naszym sklepie to wszystko pooglądać. Oprócz tego jest dosyć dużo katalogów, chociaż najczęściej i tak korzystam z tego, co jest dostępne w internecie, to w razie gdybyście mieli taką potrzebę, to na bieżąco różne marki podsyłają do mnie katalogi i, i też możemy spośród nich wybierać, ale w razie czego też na naszej stronce wszystko to możecie znaleźć. Tutaj mamy taką ściankę, na której początkowo miały być różnego rodzaju kinkiety i były. Później się okazało, że nie przychodzicie tutaj szukać kinkietów i ta ścianka tak w sumie nie wiadomo, co z nią było zrobić i w tej chwili jest zagospodarowana częściowo przez takie adapterki na reflektorki, że one nie są na szynoprzewodzie, tylko na takim adapterze. No i tak to wygląda. Czyli widzicie, to są te pewne rzeczy, które motywują mnie do tego, żeby to miejsce przearanżować, żeby przenieść się do innego sklepu i na przykład nie mieć takiej ściany, z którą nie wiem co zrobić, tylko jakby zaprojektować to w trochę innej formie w odniesieniu do tego, czego Wy oczekujecie. Tutaj jest takie miejsce obsługi klienta, bardzo je lubię, właściwie sam je przygotowałem, no bo kupiłem po prostu taki kawałek blatu, został obklejony czarną folią, która się nie będzie zdrapywać i tutaj mam wszystko, o co pytacie, kiedy przygotowuję dla Was oferty. Mamy tutaj szynoprzewody różnych typów, najpopularniejsze reflektorki i tak dalej. Tu sobie zamontowałem gniazdko, żeby Wam te lampy od razu podłączać i często miała miejsce taka sytuacja, że przychodzili do sklepu kurierzy z paczkami i oni kładli te paczki na stole, później ten stół miałem cały odrapany i, i taki, wiecie, zakurzony. No więc postanowiłem to zakryć wszystkimi szynoprzewodami i tak dalej, no i to jest ok, tylko potem znowu jak przychodzicie, macie komputer, macie projekt, to nie macie gdzie go rozłożyć i tutaj też wymyśliłem taki właśnie O, wysuwany jakby, nie wiem, regał. Także jak przyjdziecie do sklepu w Poznaniu, no to, to zobaczycie właśnie to pomieszczenie, które Wam tu teraz pokazuję. Ja Wam to przedstawię wszystko. Tu jest jeszcze też taka poprzednia sekcja dotycząca lamp łazienkowych. Jak widzicie, jedna lampa tu z ekspozycji została sprzedana. W nowym miejscu będę chciał to bardziej rozbudować, a na ten moment tak to wygląda. Tu mam dodatkowo taki stary próbnik do włączania żarówek, czy jakieś takie próbki od różnych producentów, żebyście sobie mogli zobaczyć wykończenia. Tutaj jest taka bramka, która pilnuje, żeby piesek nie wychodził, żeby nie skakał na klientów. Ja jeżeli oglądacie nas na Instagramie, no to wiecie, że czasami piesek jest ze mną w pracy. To jest łagodna rasa ogar polski, on jest bardzo towarzyski, czasami aż za bardzo, dlatego muszę go tutaj chronić, bo nieraz klienci przyjdą, czyli wy przyjdziecie i pies już chce się z wami witać, a nie każdy sobie tego życzy. Dodatkowo pies ma taką cechę, że lubi sobie ze sklepu uciec i czasami zdarzało się, że musiałem go potem po uliczkach gonić, więc żeby tego uniknąć, to taką bramkę sobie zamontowałem. <laughs> No i tutaj przechodzimy już do przestrzeni biurowej. Zobaczcie, tutaj jest ten kalendarzyk, który też możecie kojarzyć, jeżeli oglądacie nasze filmiki na Instagramie. Ja chyba już od trzech lat codziennie, czy prawie codziennie odrywam kartkę i robię z tego storkę. Mam tutaj poukładanych trochę rzeczy, takich, które też na bieżąco Wam pokazuję. Lampy schodowe, zasilacze, to możecie też tutaj zobaczyć. Tutaj mam akurat jakieś tam rzeczy od lutowania. Później dalej zasilacze, taśmy ledowe, piloty, jakieś tam ścinki, różne diody, to wszystko możecie tutaj obejrzeć. Tutaj znajduje się nasze biuro. Mamy przygotowane miejsce do pracy dla trzech osób. Ja siedzę na tym miejscu, stąd obsługuję wasze zamówienia, przygotowuję wyceny, odpowiadam na zapytania, odbieram telefon. Mam tutaj też taką lampkę właśnie do, do robienia filmików na Instagramie. Tutaj dodatkowo jakieś roślinki i tam wszelka dokumentacja biurowa. Może jeszcze pokażemy to krzesło. No jest takie krzesło dosyć budżetowe, takie no niby gamingowe, ale powiedzmy, że no było dosyć tanie, więc no nie mam pretensji, że ono się szybko popsuło, ale ona ma jedną bardzo fajną funkcję. Można je sobie rozkładać w taki tryb leżący i wygląda to w ten sposób i akurat to mi się bardzo podoba, bo czasami kiedy potrzebuję sobie zrobić przerwę, to mogę z tego krzesła w ten sposób skorzystać. Ostatnie pomieszczenie, które chciałbym Wam pokazać, to jest nasz magazyn. Magazyn nie jest za duży, dlatego dbamy o to, żeby też nie było tam w miarę możliwości za dużo produktów. To, co nam odsyłacie, no to staramy się gdzieś prezentować, obniżać cenę albo zwracać do producentów po to, żeby ten towar tutaj nie zalegał, sprzedawać głównie produkty sprawdzone, takie, co do których mamy pewność, że Wy ich nam nie odeślecie.
No i właściwie tak to wygląda. Możecie też ten filmik, ten magazyn kojarzyć z różnych filmików, z nagrań, które są na YouTubie, czy które są na Instagramie. Czasami tutaj robię jakieś podłączenia, taśm L E D, lutowanie i tak dalej. Właśnie to się odbywa w tym miejscu. Mamy komputer magazynowy, trochę żarówek, trochę różnego rodzaju szynoprzewodów, maszynę do cięcia, półki, no i tutaj różne reflektorki, głównie też na szynoprzewody, ewentualnie jakieś lampy ze zwrotów, czy materiały do pakowania, puste kartony. To też mi się wydaje, że, że jest fajne w naszym sklepie, że nie kupujemy gotowych kartonów, nie kupujemy najczęściej jakichś wypełniaczy, tylko my to wszystko, co wy nam przysyłacie albo co przysyłają nam producenci, to ja te kartony zostawiam, później używamy ich jeszcze raz, dzięki temu nie musimy, jakby dbamy o środowisko w ten sposób, tak to wygląda. No i to by było na tyle. Tam mamy jeszcze oczywiście pomieszczenie takie socjalne z, z kuchnią i z ubikacją. Nie będę już Wam tego pokazywał. Tak wygląda w tej chwili Lampomat. Właśnie jak widzicie, sklep nie jest za duży i jakby to, jeżeli przyjdziecie tutaj z konkretnymi oczekiwaniami, no to dostaniecie takie rozwiązanie. Jeżeli będziecie chcieli jakiegoś oświetlenia technicznego, jakiegoś doradztwa w realizacji projektu, szynoprzewodów, spotów, taśm LEDowych i tak dalej, wszystko tutaj kupicie. Natomiast jeżeli będziecie chcieli pooglądać jakieś tam żyrandole, kinkiety i tak dalej, to, to tutaj tego nie znajdziecie. Dlatego uznałem, że czas zmienić miejsce, bardziej je od samego początku dopasować, dlatego mamy wynajęty nowy lokal w stanie deweloperskim, jest zrobiony projekt, on będzie remontowany właśnie pod to, żeby jak najbardziej był do Was dopasowany. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Pamiętajcie, żeby kanał zasubskrybować. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że trochę bardziej się poznaliśmy. No i przechodźcie za jakiś czas, wchodźcie na nasz kanał, oglądajcie kolejny filmik, pokażę Wam, jak ten lokal na początku wygląda, a później Wam powiem, do czego dążymy. Dawajcie łapkę w górę. To było na tyle. Cześć.